Witam wszystkich z tej strony Bednar. No i jak widać, nadszedł czas w hodowli. Musi wjechać troszeczkę lepszy osprzęt do produkcji osmozy, czyli wody R O. Tutaj jest stary mój filtr, który przeze mnie zmodyfikowany tak, żeby jakoś go tam usprawnić. Chodził na dwóch membranach, setkach plus pompa. Także dawał około dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu litrów na godzinę. Tak, jest to po prostu bardzo mała ilość. Przy tylu zbiornikach, które teraz posiadam, po prostu wjechał lepszy sprzęt. Jest to model tysiąc pomp. W tym modelu jest zamontowana naprawdę bardzo solidna, mocna pompa. Tutaj mamy żywicę i co najlepsze mi się podoba w tym sprzęcie, jest tu membrana nie setka, nie czterysetka, a tysiąc. Jest naprawdę kozak. Jak widzicie, wkłady tutaj już wchodzą konkretne. Jakie wkłady mamy tutaj filtracyjne? W pierwszym mamy wkłady mechaniczne, czyli tak zwane piankowe. Są w różnym mikronażu. Tutaj mamy wsadzone dwie piątki. Dodatkowo w trzecim jest wkład węglowy. No i tutaj na końcu mamy membranę osmotyczną tysiąc G P D i mamy również na samym końcu wkład demineralizujący i z tego wkładu już od razu leci nam do Mausera. Z tego co wyczytałem, tutaj producent napisał, że półtora litra na minutę, czyli razy sześćdziesiąt wychodzi dziewięćdziesiąt litrów. Zazwyczaj na Mauserze jest zaznaczone sto, dwieście, trzysta, czterysta litrów. Także tak mniej więcej na oko wystartowałem ze stu litrów i w ciągu tej godzinki można powiedzieć, że idealnie wjechało w te dwieście litrów, więc myślę, no takie te dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć można sobie gdzieś tam strzelać, że jednak jest to osiągalne, więc naprawdę sprzęt konkretny, taki Mauser, jeśli go tankuję do pełna przed podmianami, spokojnie około sześć i pół godziny i jest po prostu pokorek. Pokażę Wam tutaj, jaką prędkością nalewa się przez ten wężyk.
Także jak możecie zauważyć, jest naprawdę już konkretne ciśnienie. Tylko przyciskamy guziczek i już nam filterek pracuje i nalewa osmozę. Tym mniejszym filtrem osmotycznym na pewno bym tego nie dokonał, by to osiągnąć i tak moim zdaniem ten stary sprzęt był zrobiony tak, żeby gdzieś tam zwiększyć o, o sto procent wydajność, więc i tak to było naprawdę dobry rezultat. Jak wiecie, stoją dwa zbiorniki tysiąc dwieście i tysiąc sto dwadzieścia osiem w salonie. Też tam potrzeba bardzo dużo wody na podmiany, także no jest to teraz spokojnie do ogarnięcia. W jeden dzień możemy ogarnąć sobie takie dwa zbiorniki. Tutaj jeszcze przy okazji Wam pokażę dwie płaszczki, które są wystawione na sprzedaż. Są to płaszczki Motoro Marble. Pływają sobie tutaj z moimi skalarami Pixirituba. Także co, żeby nie przedłużać, mam nadzieję, że ten sprzęt będzie porządnie służył i długo służył. Także to było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i trzymajcie się do następnego odcinka.